Nie musisz być krawcem, aby idealnie skrócić zbyt długie spodnie. Dziś pokażemy Ci, jak to łatwo zrobić za pomocą kleju do tkanin Technicqll. Upewnij się, że materiał, z którym pracujesz, jest całkowicie suchy. Za pomocą ostrych nożyczek przytnij nogawki spodni do pożądanej długości. Pamiętaj, że nogawki będą zawinięte, więc warto zostawić kilka centymetrów naddatku. Wywróć spodnie na lewą stronę i wygładź nogawki dłonią. Aby chronić powierzchnię roboczą, połóż pod nogawkę kawałek papieru. Nałóż cienką, równomierną warstwę kleju na wewnętrzną stronę nogawki. Rozprowadź klej precyzyjnie za pomocą szpatułki dołączonej do zestawu. Złóż brzeg nogawki do połowy posmarowanej klejem powierzchni i mocno dociśnij przez dwadzieścia sekund. Obróć nogawkę na drugą stronę i ponownie nałóż cienką warstwę kleju. Zawiń brzeg nogawki do połowy posmarowanej powierzchni i przytrzymaj przez kolejne dwadzieścia sekund. Powtórz te same kroki dla drugiej nogawki spodni. Aby klej osiągnął pełną wytrzymałość, odczekaj dwanaście godzin. Po tym czasie klej będzie odporny na pranie i prasowanie, a połączenie trwałe i niewyczuwalne.